Teraz Palma de Mallorca na hiszpańskich Balearach. Dzieci polskich emigrantów uczą się tam w wesołej polskiej szkole. Dlaczego wesołej? Jak wiadomo, nauka przez zabawę jest najskuteczniejsza. Mariusz Michalczyk.
Miała babcia kurkę, kurkę złotopiórkę, wesołą kokoszkę, zwariowaną troszkę.
Spotykają się raz w miesiącu w ostatni piątek, aby słuchać bajek po polsku.
Bardzo mi się podoba Franklin, dlatego że to żółwik i ma bardzo fajne opowieści.
Bajki czyta ciocia Basia, która pomysł podpatrzyła u tutejszych opowiadaczy baśni.
Zajęcia są bardzo zróżnicowane, bo muszą być, trwają godzinę. Dzieci są w różnym wieku, trzeba utrzymać ich uwagę. Są to wspólne zabawy, konkursy, śpiewanie wspólne.
Na Majorce mieszka około 4000 Polaków. Pracują głównie w turystyce i budownictwie. Powołali do życia Stowarzyszenie Polaków na Majorce. Zdaniem mieszkańców wyspy Polacy są dobrymi sąsiadami.
To grupa ludzi, którzy chętnie uczestniczą w wydarzeniach kulturalnych. Szybko się integrują i świetnie się odnajdują na Majorce. Do tego chętnie dzielą się z mieszkańcami polskimi zwyczajami.
Rekordziści mieszkają na wyspie prawie 25 lat. Tutaj też rodzą się polskie dzieci, dlatego stowarzyszenie założyło Wesołą Polską Szkołę.
Taki był pierwotnie pomysł, żeby stworzyć szkołę, która będzie przez zabawę uczyć, która zbliży, pokaże tym dzieciom, że są rówieśnicy, którzy też mówią po polsku.
A czego najmłodsi mogą nauczyć się w polskiej szkole?
Można się nauczyć więcej rzeczy, a na przykład ortografii.
To właśnie nauka języka ojczystego jest dla założycieli szkoły najważniejszą sprawą. Tutejsza Polonia nie należy oczywiście do największej na świecie, ale Stowarzyszenie Polaków na Majorce działa bardzo prężnie. A do tego jego władze dobrze wiedzą, że najlepszą inwestycją na przyszłość jest inwestycja we własne, polskie dzieci. Z Palma de Mallorca dla Tygodnia Polskiego.